28 dzień Camino de Santiago. Opuszczamy Ponferradę. Człowiek tak dzisiaj idzie i idzie i tak sobie myśli, że pogoda jak w Polsce. Krajobraz, można by powiedzieć, że mógłby być polski. Chyba trochę nas już przyroda i droga przyzwyczaja do tego, że już jest coraz bliżej. Coraz bliżej celu i coraz bliżej powrotu do Polski. Nasza dzisiejsza kawa. Dziękujemy Teresie.
Cioci Teresie ponownie. Dziękujemy.
Bardzo dobra kawka po 7 kilometrach.
Ale jaka duża, od serca, a nie w naparstku.
Od razu, od serca, dokładnie. <laughs> Dobrze jest.
Solidna kawa, tak jakiej potrzebujemy.
Dokładnie. Tak. Co jest złe dla owocującej natury? Mszyca i głodny peregrino.
Ja jak zwykle jem, nie?
A jak? A to kiwi to ma szczęście, że jest jeszcze niedojrzałe. Bo Agnieszka by się już oczywiście do niego dobrała. Bodega Viñas del Bierzo. No chyba trzeba wejść, Aga, i sprawdzić, czy tutaj coś dają. O, jaka bodega. Ciekawe.
Szymonka tu robię?
<laughs> Myślę, że coś więcej. To cóż, inaczej sobie wyobrażałam winiarnię. Póki co to tutaj są tylko takie kadzie pewnie. Wino robią gdzie indziej. Ale wygląda to jak jedna wielka fabryka czegoś. A tu jest miejsce, gdzie się butelkuje wino. Proszę, jest linia do butelkowania wina.
Antiguamente se metía el vino por allí arriba cuando se prensaba, se metía aquí dentro. Y estas puertas se cierran. Se cierran herméticamente y aquí fermentaba el vino. Cuando el vino estaba fermentado, se sacaba el líquido por aquí. Y aquí queda la madre. Y esta puerta se sacaba la madre y se prensaba.
¿Vale? Se sangraba, que se llama sangrar, y se mezclaba con el líquido.
To jest bardzo, bardzo duża bodega, okazuje się. Pani opowiadała o tym, że to są stare, nie wiem jak to nazwać, ale to tutaj w tych miejscach wino dojrzewało. Tam tymi rureczkami przepływało. Tu się, jak już było dojrzałe, no to tutaj są takie zawory, się podłączało i wino spływało. Chciałam tylko powiedzieć, że jesteśmy w tej bodedze i pani powiedziała, że ta bodega została założona w 1963 roku. Jej tata był jednym z fundatorów i ona służyła dla mieszkańców Campo Najary. Pokazywała miejsce, w którym stare, już nieużywane kadzie, ale to takie wielgachne, trudno mi nazwać to po polsku, było używane, gdzie robiło się wino. Teraz robi się troszeczkę inaczej, w bardziej nowoczesnych, ale ogólnie robi się mniej wina, bo ludzie nie chcą pracować w winnicach. Natomiast my sobie tutaj spróbujemy kieliszek białego wina, żeby ocenić, na ile jest dobre. A poza tym, jak mówi nasz kolega, którego poznałyśmy 2 dni temu, no wino, no camino, więc trzeba spróbować tego wina i iść dalej. No i jest 198,5 kilometra do celu. To są nasze buty po 560-70 kilometrów.
600 już prawie.
Prawie 600.
Mhm.
Ja już nie liczę. Ale buty wyglądają jak psu z gardła. No ale trudno, żeby wyglądały inaczej. Ja już sobie je, że tak powiem, o tu, w tym miejscu pocerowałam. O tu i tu. Agnieszka jeszcze musi pocerować swoje. Tak, tu.
Siostra mi musi, bo ja nie umiem szyć.
Ja nie będę cerować jej, każdy musi swoje sam cerować. Cześć wszystkim.
To się podniosę, żeby nie było.
Żeby nie było, że leżałaś pół dnia. Nie leżymy pół dnia, ale szczerze zastanawiamy się, co dalej, bo dzisiaj nam się tak nie chce.
Ja wiem, co dalej.
Ale nam się tak nie chce, jak nam się do tej pory w miarę chciało.
Zawsze chciało, o Jezu.
Dzisiaj idziemy i idziemy, wszystko ciąży. Pogoda była ciężka, bo było pochmurno, ale była ciężka.
Tak jak przed burzą.
Teraz jest słońce, ale nadal jest ciężka. Plecaki ciężkie, jakby kto im kamieni tam nawsypywał.
Spać się chce, a spałyśmy dobrze.
Nogi ciężkie. Nie no, ogólnie mamy dzisiaj kryzys i do domu daleko, mimo że już jedynka jest z przodu.
A już mówiłam, że tam na Madryt było.
<laughs> Było na Madryt, ale gdzie tu dam do Madrytu jeszcze? Jak to jeszcze 198 kilometrów. Musimy rozsądnie podzielić tą drogę, bo nam się dzisiaj nie chce. Naprawdę, słuchajcie, nie zawsze tak jest, że jesteśmy zawsze uśmiechnięte, wszystko nam się chce. Po prostu dzisiaj nam droga idzie słabo.
Uśmiechnięta. Ja nie wiem, czy to się nie skończy drzemką tutaj, bo już tam znalazłam za drzewem takie fajne miejsce wyleżane.
O, czyli nie tylko my tak mamy.
No.
Szła taka młoda dziewczyna za nami.
A ona nie spała z nami dzisiaj?
Spała z nami i zastanawiałam się, a wyszła dawno temu.
Francuz.
I myślę sobie, chyba nie tylko my tak dzisiaj mamy taki kryzys po 2 dniach w górach, że wszystko boli co innego niż do tej pory. <laughs> Agnieszkę piszczele, mnie biodro znowu, mimo że już nie bolało przez jakiś czas.
Piszczele. Ja to i tak już jestem, o.
O proszę, Agnieszka ma świetnie zaklejone dzisiaj kolana, po prostu profeska. Chat GPT na początku siostra pomogła i mamy.
Tak.
Oj, co to będzie, co to będzie. Nie powiemy wam dzisiaj, gdzie dojdziemy, bo po prostu nie wiemy. Na razie jesteśmy w lesie i nie zamierzamy się stąd ruszać.
Ja nie wiem, czy w ogóle dojdziemy. Tak jest.
<laughs> Jesteśmy w Cacabelos, miejscowości, która jest na trasie do Villafranca i chyba się tu zatrzymamy. Na razie nie wiemy, gdzie jest alberga, ale spróbujemy znaleźć, spróbujemy. Może będą tam miejsca. Ostatecznie zostałyśmy w Cacabelos, w alberdze municypalnej, która jest dosyć wyjątkową i ciekawą albergą, ponieważ w tych oto boksach są podwójne miejsca, więc my też mamy swoje jak gdyby własny, swój jak gdyby własny pokój. Wszystko jest dookoła kościoła. Pytanie tylko, czy w kościele będzie msza wieczorna, co nie jest oczywiste, ale może akurat. Jest tych pokoi dużo i dzięki temu wszyscy mają, można powiedzieć, odrobinę intymności. Bo jednak co dwie osoby w pokoju to nie 8. Więc jesteśmy dzisiaj tutaj, a tu na środku jest kościół.